To jest drugi dzień Kongresu pięćset dziewięćdziesiąt, który odbywa się pod hasłem Nowe możliwości. Kilka minut temu zakończyła się debata na temat lotnictwa i polskich lotnictw, tego jak mocno pandemia dotknęła tę branżę i jaka przed nią przyszłość. I właśnie o tym porozmawiamy z Państwa i moim gościem, wiceminister infrastruktury, pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego Marcin Horała. Witam serdecznie, panie ministrze.
Dzień dobry.
Pandemia dla lotnictwa i dla polskich portów lotniczych wydawała się jeszcze rok temu końcem świata, no ale chyba już dziś nie.
Koniec świata nie nastąpił. No czy to też no i ja, i wiele osób twierdziło i wówczas, że to koniec świata nie jest. Pandemia, choć spowodowała no, niebywały kryzys, zatrzymanie tego rynku. No, były takie okresy, gdzie w ogóle był administracyjny zakaz lotów, gdzie można powiedzieć, ten rynek nie istniał. No ale to jest jednak czynnik zewnętrzny, który przychodzi z zewnątrz, więc kiedy ustanie, a wiemy, że ustanie, no tak jak każda epidemia w historii ludzkości, no to i rynek wróci do tego, co było przed pandemią, a był fenomenalny, historyczny, wykładniczy wręcz rozwój.
dwa tysiące dziewiętnasty rok, rekordowe rzeczywiście liczby, no ale to był szok, nikt tego nie mógł przewidzieć, jak polskie lotniska, jak Polska Grupa Lotnicza przetrwały ten kryzys i czy prace nad C P K też trwały normalnie.
Tak, to była jedna z takich podstawowych decyzji, że właśnie nie zakładamy końca świata, więc staramy się ten potencjał utrzymać. Mimo że w danym momencie no, ktoś mógł powiedzieć, że on jest niepotrzebny, należałoby, nie wiem, zwolnić ludzi, sprzedać samoloty, zlikwidować lotniska, bo samoloty nie latają, ale nie. To była świadoma decyzja, że musimy ten czas przetrwać, ponosząc straty, ponosząc koszty, oczywiście bez tego się nie obyło, ale potencjał polskiego rynku lotniczego i polskiego biznesu lotniczego został zachowany. I teraz, kiedy ruch wraca, wraca dosyć, dosyć dynamicznie, no oczywiście cały czas patrzymy też z niepokojem na te wskaźniki pandemiczne, no jeszcze pandemia się nie skończyła, więc teraz, kiedy wraca lub kiedy wróci w najbliższej przyszłości, to
No ten powrót do normalności czy stanu sprzed pandemii pewnie będzie chwilę trwał, tak?
tak, będzie trwał, ale my będziemy na to gotowi. Od strony lotnisk, od strony przewoźnika, od strony no, tego wszystkiego, co składa się na lotniczy ekosystem. Ten potencjał został zachowany i utrzymany i kiedy tylko warunki zewnętrzne pozwolą, będzie mógł wrócić na ścieżkę szybkiego wzrostu. Jeżeli chodzi o C P K, to tak samo ten program inwestycyjny. Tu można powiedzieć paradoksalnie pandemia nam kupiła trochę czasu, bo już w roku dwa tysiące dziewiętnastym przy blisko dwudziestu milionach pasażerów port lotniczy Chopina na Okęciu był właściwie pełen. I z tego punktu widzenia C P K byłoby potrzebne w roku na przykład dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim. Ta decyzja o jego budowie zapadła kilka lat za późno. Ją trzeba było podjąć gdzieś w okolicach roku dwa tysiące jedenastego, dwa tysiące dwunastego. No tutaj kilka lat resetu powoduje, że z C P K nie będziemy spóźnieni, tylko tak mniej więcej w sam raz.
Jakie w tej chwili prace trwają, jeśli chodzi zarówno o przygotowanie terenu pod budowę, jak i o samą koncepcję lotniska?
Tak, jesteśmy w etapie tworzenia masterplanu, czyli tych wszystkich czynności, które na taką no, paczkę produktów nazywanych masterplanem się składają. To chociażby ostatnia już w tym projekcie aktualizacja prognoz i aktualizacja diagnozy rynku. C P K, ponieważ jest tym projektem typu Greenfield, to właśnie możemy no, budować na miarę tak, jak to jest potrzebne. Teraz jest ten ostatni moment przed już takim twardym projektowaniem, kiedy można było te założenia zaktualizować. Ta aktualizacja wygląda na to, że przede wszystkim trzeba będzie znacząco zwiększyć komponent cargo. Komponent pasażerski zostanie taki sam lub może w pierwszej fazie minimalnie mniejszy, natomiast cargo znakomicie się rozwinęło i tu akurat pod wpływem pandemii nawet jeszcze szybciej, jeszcze bardziej niż do tej pory, więc po ten element rynku, po ten segment rynku też oczywiście sięgniemy.
I jaka to będzie aktualizacja czy zmiany w stosunku do tego, co było?
No tak jak mówię, stosunkowo niewielkie, ale no mówię, być może mówimy tu o kilku milionach pasażerów w pierwszym etapie, bo przecież lotnisko będzie miało kilka etapów, etapów rozbudowy.
Mhm. Etapów. Mhm.
Ruszył program dobrowolnych nabyć, trwały negocjacje, ale teraz już zakończyły się one powodzeniem. Kupujemy kolejne nieruchomości. To jest dodatkowa ścieżka, którą zaoferowaliśmy mieszkańcom poza tą normalną dla każdej inwestycji celu publicznego. Przychodzi taki moment, kiedy są wykupy lub wywłaszczenia. To jeszcze nie ten moment, jesteśmy wcześniej, a dla tych, którzy są chętni, którzy chcą sobie już zorganizować życie, mówiąc kolokwialnie, wiedzieć, na czym stoją, takie dobrowolne negocjacje i dobrowolna ich decyzja, czy chcą sprzedać, i takie pierwsze umowy już mamy zawarte, pierwsze grunty kupione. Inwentaryzacje się przyrodnicze właściwie się zakończyły. To jest jeden z podstawowych wymogów w ogóle każdej inwestycji obecnie, że trzeba przez cztery sezony wegetacji, wiosna, lato, jesień, zima, każdą roślinkę, każde zwierzątko, nie tylko na terenie inwestycji, ale też na obszarze oddziaływania inwestycji. Tysiące przyrodników zbadały teren większy niż czterokrotność powierzchni miasta stołecznego Warszawy. No, no, na przykład, nie wiem, zajrzeli do każdej studni, bo w studni może być siedlisko nietoperzy na przykład, nie? I trzeba tych nietoperzy też tam zaopiekować się nimi. E, więc to ogromna praca, która została wykonana. No i przed nami kolejne etapy, tak? No, za chwilę będziemy już mogli iść po decyzję środowiskową, w związku z tym e, montaż finansowy, kolejne elementy masterplanu. To w tym komponencie lotniskowym, bo przecież C P K jest też komponent kolejowy. Na przykład tu prawie tysiąc linii kolejowych już mamy w podpisanych umowach na S T E S-ie, na studia techniczno-ekonomiczno-środowiskowe, a jeszcze tej jesieni pierwsza umowa na projektowanie tunelu kolei dużych prędkości pod Łodzią.
Przy tego typu inwestycjach rzeczywiście bardzo, to wszędzie na świecie właściwie kluczowe jest też nastawienie mieszkańców. Jakie pan ocenia, czy zmienia się ta świadomość? No bo słyszeliśmy od pewnego czasu, już były te protesty, było wiele znaków zapytania, pytań, jakie mieszkańcy zadawali. Jak to wygląda w tej chwili?
No, staramy się cały czas w dialogu z mieszkańcami różne wiadomości przekazywać, też prostować pewne mity, pewne strachy, które są niepotrzebnie wzbudzane, no ale też no, na całym świecie znane jest pojęcie syndromu not in my backyard, nie w moim ogródku. Wszyscy chcemy mieć dobre połączenia, drogi, Wszystko, szkoły, miejsca pracy, ale tak, żeby to nie u mnie i nie za moim płotem, tylko kawałek dalej było.
Nie w sąsiedztwie bezpośrednim, tak. Mhm.
I to zjawisko występuje i oczywiście no, nie, raczej no, to nie jest przyjemna okoliczność, że trzeba się wyprowadzić, nawet oczywiście za godziwym odszkodowaniem, to żeby była jasność, nikt nie będzie tutaj stratny, nikt nie zostanie pozbawiony własności, nie dostając ekwiwalentnego odszkodowania o wartości tej nieruchomości czy, czy innej własności. No ale pewnie no, staramy się to łagodzić ze świadomością, że jeszcze nie było inwestycji, która by, z której by byli wszyscy zadowoleni.
No i nie jest zadowolony chociażby prezes Ryanaira, który ostatnio poddał pod wątpliwość sens budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Dlaczego pana zdaniem?
No to się nie dziwię. No, polski rynek lotniczy, tak jak on obecnie funkcjonuje, czyli w modelu bardzo rozproszonym, nie mamy jednego dużego hubowego lotniska. Jeżeli spojrzymy na takie lotniska jak Frankfurt, jak Charles de Gaulle, jak Madryt Barajas, one obsługują mniej więcej tyle pasażerów rocznie, ile jest mieszkańców w danym państwie. Już nie wspominając o Amsterdamie czy Wiedniu, które obsługują wielokrotnie więcej niż mieszkańców jest odpowiednio w Austrii czy, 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 czy w Holandii. W Polsce port lotniczy Chopina w tym swoim szczytowym momencie dwadzieścia milionów, czyli mniej więcej połowę. Czyli mieliśmy upośledzony rynek lotniczy pod tym względem, że nie było tego dużego lotniska. No ale z tego, ale tak, ale na tym upośledzonym rynku no, ileś tam firm się odnajduje, z niego korzysta, no na przykład właśnie Ryanair, więc w jego, więc w jego interesie tak, takich linii pewnie byłoby, żeby ten model pozostał.
No i Okęcie już nie mogło się rozwijać bardziej, tak? Powiedzmy. Mhm. Ryanair. I to całkiem dobrze sobie radzi <laughs> na tym rynku.
To nie jest w interesie Polski, bo powoduje, że jesteśmy takim obszarem pewnej penetracji gospodarczej, tracimy ten najbardziej dochodowy, wysokomarżowy segment rynku lotniczego. Obsługują Polskę w tym zakresie huby, no przede wszystkim właśnie Frankfurt, Monachium, Amsterdam, e, zamiast polski hub i żeby zamiast, żeby tu zostawały te pieniądze, żeby polski przewoźnik również e, mógł się rozwijać i z tego korzystać. No ale no mówię, są tacy, którzy dobrze funkcjonują w tym takim stanie e, nieoptymalnym polskiego rynku, no i nie jest w ich interesie, żeby to się zmieniło. To rzecz rzeczywista, no każdy w biznesie o swój interes zabiega. Trudno mieć o to jakiekolwiek pretensje.
Wspomniał pan o komponencie kolejowym, to pomówmy chwilkę o nim. Rzeczywiście on wydaje się, że jak powstanie całe to centrum komunikacyjne, zmieni znacząco sens latania samolotami po naszym kraju. Czy tak? Jakie to będzie miało znaczenie też dla portów regionalnych?
Pewnie tak, oczywiście tak. Natomiast też musimy pamiętać, że polskie porty regionalne nie żyją czy nie obsługują lotów wewnątrzkrajowych przede wszystkim. Te tak zwane domestiki to jest góra kilkanaście procent rynku. Są inne segmenty, które pozostaną, czyli loty point to point na średnich dystansach, czy na przykład loty czarterowe. No jeżeli, więc pewnie z czasem coraz więcej osób w tych lotach wewnątrzkrajowych zamiast z samolotu będzie korzystała z pociągu, choć też ma to swoje ograniczenia i na przykład porty lotnicze takie bardziej oddalone jak Rzeszów, jak Szczecin z pewnością będą bardziej obsługiwały komunikację lotniczą jeszcze przez długi, długi czas.
No tak, to... Mhm. Szczecin pewnie. Mhm.
No ale cóż mogę powiedzieć, no kiedyś były połączenia lotnicze z Łodzi do Warszawy, latało się samolotem.
Było, tak.
No później wybudowano autostradę, lepsze połączenia kolejowe, stało się to bez sensu, no ale nikt przy zdrowych zmysłach nie mówi w związku z tym, że nie powinniśmy na przykład wybudować autostrady A dwa między Warszawą a Łodzią, bo dzięki temu będzie nadal można latać samolotem.
Nawet trzypasmową niebawem.
Więc, więc ten niewielki, co jest zresztą też elementem programu inwestycyjnego C P K, chyba pierwszym, który będzie fizycznie zrealizowany, to właśnie budowa tego trzeciego pasa między Łodzią a Warszawą.
Mhm.
Więc te, ten, te kilkanaście procent rynku lotniczego pewnie z czasem się będzie kurczyć, będą się przesiadać pasażerowie na pociągi, natomiast no, zostaną inne segmenty właśnie te, o których mówiłem, które znakomicie sobie poradzą porty lotnicze je obsługując, porty regionalne. No i też pojawi się zupełnie nowy segment, właśnie ten hubowy lotów międzykontynentalnych. Jeszcze raz powtórzę, najbardziej dochodowy, najbardziej wartościowy na rynku lotniczym, który teraz, no można powiedzieć, za darmo oddajemy i nie czerpiemy z niego korzyści.
Czyli podsumowując, pandemia w żaden sposób nie zmieniła sensu do budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego, nie poddała pod wątpliwość też, jeśli chodzi o potencjał rozwoju naszego rynku lotniczego.
Nie, absolut, absolutnie nie budujemy infrastrukturę nawet nie na lata, tylko na pokolenia. Taki przykład, który może warto się zastanowić. W latach trzydziestych podjęto decyzję o przeniesieniu ruchu cywilnego Warszawy z Pola Mokotowskiego na Okęcie. No i załóżmy, że wtedy jest jakiś kryzys na rynku lotniczym, nawet wieloletni, jakaś pandemia czy cokolwiek innego, wybuch wulkanu. No i gdyby wtedy ktoś powiedział, to kasujemy te plany, Okęcie jest niepotrzebne, będziemy dalej latać z łąki na Polu Mokotowskim. To jakbyśmy teraz z perspektywy pokoleń ocenili tą decyzję na, na jako absurdalną, tak? Nie można ze względu na nawet kilkuletnie, ale przejściowe zjawisko planować, trzeba planować na pokolenia.
A zielona transformacja, o której też tutaj na Kongresie pięćset dziewięćdziesiąt tyle się e, mówi, dyskutuje, kwestia emisji C O dwa przez e, samoloty. No, trzeba to też brać pod uwagę, tak? Czy C P K jest taką proekologiczną inwestycją w tym kontekście?
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Po pierwsze, jak to słusznie zauważyliśmy, doprowadzi do stopniowego, powolnego, ale pewnie zmniejszania natężenia lotów krajowych krótkodystansowych, a te są zdecydowanie najbardziej wysokoemisyjne, bo samolot najwięcej spala, a więc emituje podczas startu i lądowania, więc lot międzykontynentalny, gdzie długo leci, jest znacznie mniej emisyjny tam na godzinę lotu niż takie krótkie loty.
Czyli lądowania. Mhm.
Ale przede wszystkim to jest duży program rozwoju infrastruktury kolejowej, a jednym z problemów, jaki w Polsce mamy, to jest dominacja transportu kołowego w transporcie właśnie. To osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt kilka procent transportu jest kołowego, to jest bardzo dużo, to jest znacznie więcej niż w innych państwach europejskich, a transport kołowy to jest właśnie emisja, hałas, zanieczyszczenie powietrza i tak dalej. I jedyną szansą na przeniesienie części tego potoku pasażerów i towarów na tory jest budowa nowej infrastruktury, bo obecna nie ma przepustowości. To jest właśnie program inwestycyjny C P K, tysiąc osiemset kilometrów nowych linii kolejowych, więc w efekcie realizacji tego programu emisja w Polsce powodowana przez transport znacząco spadnie.
I Polacy nie przestaną kochać latać, mimo że będą do tego namawiani w trosce o ochronę środowiska, jak to się mówi.
Nie, to już widać, że po pierwsze oczywiście postęp techniczny trwa, bo już są samoloty elektryczne, są samoloty wodorowe, one oczywiście no, pewnie potrwa, zanim one wejdą do masowego użytku, ale w tym kierunku idziemy.
Mhm.
Samo C P K jako lotnisko, jako budynki, jako to wszystko będzie budowane już z myślą o zero lub prawie że zero emisyjności, ale no, to zresztą pokazała pandemia, że w szczycie pandemii w lecie dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy tylko trochę zelżało, trochę te restrykcje na pewien czas były mniejsze, już Polacy ruszyli, już zaczęli latać. W to lato tak samo, nawet we wrześniu ponad milion pasażerów na Okęciu, czyli nie, nie, nie było takiego spadku po lecie, bo po lecie zawsze sezonowo spada, a tu nie spadło jak do tej pory, także widać, że Polacy mogą i chcą latać i w miarę jak będziemy coraz bardziej zamożni, to jeszcze wzrośnie. Średnio Polak przed pandemią latał mniej więcej raz do roku, mieszkaniec Europy Zachodniej w różnych krajach dwa, dwa i pół raza, trzy razy do roku. To pokazuje, że ten potencjał wzrostu jest tak ogromny, że nawet jeżeli będzie on troszeczkę ograniczony różnymi czynnikami, no to nadal jeszcze tego wzrostu, że tak powiem, bardzo dużo zostanie.
To kiedy wierzy pan, pierwsi pasażerowie pojawią się w Centralnym Porcie Komunikacyjnym?
No to oczywiście jeszcze przed nami bardzo wiele niewiadomych. Nasz harmonogram przewiduje pierwszy lot w roku dwudziestym siódmym. No pierwszy lot pewnie jeszcze nie będzie pasażerski, bo to się dokonuje różnych testów, oblotów i tak dalej, czyli w tym harmonogramie pewnie lato dwadzieścia osiem to taki już w pełni będzie sezon komercyjny A C P K. Jeszcze wiele przed nami potencjalnych niebezpieczeństw, jak w każdej inwestycji, kto tam właśnie, jaka organizacja ekologiczna złoży odwołanie, jak przetarg się rozstrzygnie, to czy ten, kto przegrał ten przetarg, pójdzie do sądu i jak długo sąd będzie rozpatrywał. No to są niewiadome, które zawsze w procesie inwestycyjnym są, ale na ten moment udaje nam się tego harmonogramu dotrzymać, który, dodam, jest jak na warunki Unii Europejskiej absolutnie rekordowy, czyli dziesięć lat od decyzji do pierwszego lotu. Berlin, Berlin, Brandenburg tak liczony to dwadzieścia kilka lat, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem. Także no, można trzymać kciuki, ja nie tylko trzymam kciuki, ale też nad tym pracuję, żeby tego harmonogramu dotrzymać.
A my będziemy na pewno cały ten proces relacjonować i się mu przyglądać na kolejnych kongresach. W związku z tym pięknie dziękuję za rozmowę i za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
MarcinHorała, wiceminister infrastruktury, pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego, był Państwa i moim gościem. Proszę z nami pozostać.